Ruszyły! Minas Tirith jest na czele przy bandzie. Minas Tirith prowadzi, ale już w tej chwili na pierwszą pozycję wysunął się Vazir du Panjshir. Na drugiej pozycji, tam bardzo blisko jest również Farid Esztalatasz, ale Vazir du Panjshir jest na czele. Poprawia po zewnętrznej Anu. Na trzeciej pozycji Minas Tirith, to jest czołówka wyścigu. Dalej Sagramor, ale się stawka rozciągnęła bardzo mocno. Vazir du Panjshir jest na czele, na drugiej pozycji Minas Tirith, na trzecim miejscu galopuje Farid Talatasz. Prowadzi Waz, e, Vazir du Panjshir, na drugiej pozycji Minas Tirith, ale tam druga i trzecia pozycja to konie galopują łeb w łeb. Poprawił Euromex, ulokował się przed wyjściem na, prosto na czwartej pozycji. Sagramor wyprowadza Vazir du Panjshir, na drugiej pozycji Minas Tirith, to jest na razie czołówka tego wyścigu, ale tam bardzo blisko jest Sagramor. Ale prowadzi nadal Vazir du Panjshir, ma przewagę, czy ją utrzyma? Jest na czele, do celownika jeszcze dwieście metrów. Vazir du Panjshir, a na drugiej pozycji Minas Tirith, a na trzecim miejscu wysunął się Anu. Anu atakuje drugą pozycję Minas Tiritha, a na pierwszej nadal jest Vazir du Panjshir i Vazir du Panjshir jest na pierwszym miejscu, na drugi Anu, na trzeci Minas Tirith.